A tam jest ośrodek, <laughs> nie widziałem go. Nie zwróciłem na to uwagi. To jest czynne. Tu ktoś ewidentnie urzęduje, bądź urzędywał. I czuć taki zapach stęchlizny akurat w tym miejscu. Tutaj jest dziura do studni. Nie chciałbym naprawdę na taką się natknąć, bo wpaść tutaj nie byłoby fajnie. No siemanko, z tej strony Urbex with Passion i dzisiaj zwiedzimy sobie ten oto opuszczony tam dom wczasowy Smrek. Opuszczony już niemalże 20 lat temu, bo dokładna data jego opuszczenia to jest rok 2006. Ale znowu to jest kolejny obiekt, jest mega zasypany. Znaczy no, nie dziwię się, bo jest to w końcu opuszczone, ale myślałem, że ktoś tu może uczęszcza, ale chyba jednak nie. W sumie się nie dziwię, bo mało kto się zapuszcza w takie miejsca. Okej. Tutaj widzę, że są jakieś garaże. Być może były one dla gości i właśnie oni mogli sobie tutaj schować auto, na przykład, aby uchronić je przed opadami śniegu, które, no jak widać, są dość spore w tym miejscu. I chyba nikt tutaj nie uczęszczał, z tego co widzę, no bo nie ma śladów. Chyba logiczne. Okej, tutaj jest takie tylko pomieszczenie. Myślę, że tu będzie wejście. Okej, tu jest wejście. Tylko że jest ciemno, więc wyciągnę sobie latarkę. No to pakujemy się do opuszczonego ośrodka wczasowego Smrek. Tak jak mówiłem, raczej nie ma co liczyć na jakiś ładny stan. Jest już raczej pochłonięty przez naturę. No tu nawet okien nie ma. Jakieś poduszki. Coś na typ szatni tutaj się znajduje. Być może tu były łazienki w tym miejscu.
Magazyn. To był magazyn. Już widać, że drzwi całkowicie nie dość, że farba od nich odchodzi, to nawet drewno się rozkleja. To idziemy chyba na piętro. Może tu będzie coś ciekawszego. Dobra, przycisnąłem się, żeby to nie runęło wraz ze mną. Okej, jest git. Tu jakieś ozdoby świąteczne i pozostałości. O, tu już coś ciekawego. Pozostałości po kubkach i porcelanie, która tu była podpisana jako DW Smrek bodajże. Tutaj były wyprodukowane właśnie na zamówienie, ale jak widać mało co się ostało. W zasadzie to nic. Tutaj jakieś łazienki kolejne, bo jest to ośrodek wybudowany w latach 60. na przełomie z latami 70. ubiegłego wieku, więc jest to taki typowy PRL-owski ośrodek i tu jest kuchnia. Poznaję to po tym pochłaniaczu powietrza. Jest to raczej bardziej ruina niż dobrze zachowany ośrodek, ale takie miejsca również mają swój klimat. Nie można ich pomijać. Tutaj jest, o, tutaj prawdopodobnie mogła znajdować się jadalnia. Przynajmniej na takie coś wygląda, że tutaj jest kuchnia. A tam jest chyba łącznik do głównego budynku, do którego się zaraz udamy. I chyba widzę tutaj mozaikę. Tak, tylko niestety jest zamalowana sprayem, ale jest tutaj ogromna mozaika. Ale nie tylko tutaj, bo na tych ścianach też się znajduje mozaika. Ładnie to wygląda. A tam jest ośrodek, <laughs> nie widziałem go. Nie zwróciłem na to uwagi. To jest czynne, ale myślę, że nie będzie jakiejś specjalnej potrzeby ukrywania się w tym miejscu, no bo jak widać dużo ludzi tu uczęszcza. Dobrze, zmierzamy dalej. I chyba wychodzimy teraz na ten łącznik. Także pierwszy budynek szybko zwiedzony, chociaż coś mi się nie wydaje, że cały został przez nas zwiedzony. O, tam chyba nie byliśmy. W tym pomieszczeniu. Dobra, zerknę tutaj przez tą wydawkę bodajże. Tak, tutaj prawdopodobnie wydawano i zwracano jedzenie.
Tutaj chyba było główne wejście. Tu są schody charakterystyczne właśnie do tego ośrodka. O, autko tam jedzie. Ale tak jak mówiłem, nie ma potrzeby ukrywać się jakoś szczególnie. O, i kolejna płaskorzeźba. Nie mówię już o tej. To jest z betonu zrobione, ale tutaj jest taka fajna płaskorzeźba kamyczkami wypełniona. I w sumie mogę się zgodzić, że ona z tym sprayem wygląda ładniej niż chyba oryginalna wyglądała. Tak mi się przynajmniej wydaje. I tu możemy wyjrzeć na balkon. Czemu mam wrażenie, że słyszałem swojego drona, jak się wyłączał? Nie wiem. Nie, to kontroler. Włączył mi się kontroler. Co jest? Włączył mi się kontroler od drona. Także idziemy teraz do tych korytarzy. I właśnie, w tym ośrodku znajdowało się bodajże coś koło 100 pokoi hotelowych. Ale jest, no tak jak mówiłem, jest to typowy PRL-owski ośrodek. W pokoju znajdowała się tylko umywalka, a toalety i prysznice były na korytarzach. O. Raczej już ruina. Pod nogami wala się tylko gruz. O, i tutaj, tak, tutaj były łazienki. To są dwie kabiny prysznicowe, jedna umywalka i trzy toalety. O, i kolejna płaskorzeźba. Przynajmniej na takie to wygląda. Ta ściana wygląda na taką fajną... A nie, to jest szkło. A, to jest tylko szkło zamalowane farbą. Oj, troszkę hałas. Tu jest kolejna klatka schodowa. I chyba nią wyjdziemy sobie na kolejne piętro. Tu nie ma co wchodzić, chociaż tutaj widzę jeszcze taką fajną wykładzinę. Nawet się zachowała. Tutaj prawdopodobnie był jakiś bogatszy pokój, jakiś apartament. Widać, tam jest czynny ośrodek, więc trzeba teraz ostrożnie przejść na górę.
A tu można dostrzec resztki po wężu strażackim. Wężu strażackim. Jakoś... O, możemy tu w sumie wyjrzeć. Nie tu, tylko tu. I pokazać okolice, bo znajdujemy się w górskiej miejscowości. Jak widać, jest tu piękny widok na wyciąg narciarski, na ulicę i na zabudowania, które jest tu dość sporo. Wow, ładnie to wygląda. A ja już czym prędzej wychodzę, znaczy schodzę z tego balkonu, bo nie wiem, w jakim on jest stanie i nie jestem w stanie mu zaufać i po prostu na nim długo być, stać. Tak, coś w tym stylu. Raczej to jest jedna wielka ruina, a znaleźć pojedyncze artefakty będzie naprawdę ciężko, nie licząc pozostałości po tych sztućcach i zastawie kuchennej. O, tutaj mnie przyciągnął o dziwo dobrze zachowany stan tej łazienki. A była to łazienka, te kafelki są jeszcze w ładnym stanie. Jeszcze nie zostały zasprejowane ani zniszczone. Przykładowo porównując to z resztą ścian, one fajnie zachowane są. I właśnie, tak jak mówiłem, ośrodek został wybudowany w latach 60. i między latami 60. a 70. ubiegłego wieku. Mieściło się tutaj 100 miejsc noclegowych, a sam ośrodek został zamknięty w 2006 roku i od tej pory sobie niszczeje. Chociaż znalazłem plotkę, że obiekt został kupiony przez inwestora, no ale jak widać, no nie zajmuje się nim jakoś szczególnie. A obiekt już wątpię, że wróci do lat swoich świetności. To chyba idziemy na parter. Na to wygląda. Będzie to raczej taki ekspresowy urbex, bo no jak widać nie ma nad czym się rozczulać i nie ma czego zwiedzać. Chociaż widzę, że tutaj jeszcze jest oprócz parteru jedno piętro w dół. Także myślę, że szybko je zwiedzimy i to będzie na tyle. To kolejne pokoje.
Tutaj wygląda mi to na być może resztki kominka. Być może, bo to jest drewniane, więc w sumie nie wiem. Raczej drewno i ogień to nie jest zbyt dobre połączenie. Tam byliśmy? Mam wrażenie, że to mi jakoś umknęło, ale tak, chyba tam byliśmy, bo to jest parter. Znaczy pierwszy poziom tego budynku. Tu ktoś ewidentnie urzęduje, bądź urzędował. I czuć taki zapach stęchlizny akurat w tym miejscu. Więc może tutaj się nie zapuszczam. Nie będę naruszał prywatności. Myślę, że zejdziemy sobie tamtą klatką schodową, a nie tą. Chociaż w sumie jaka to różnica. Jest pełno dywanów jeszcze. Schody nie zachęcające są zbytnio, szczerze mówiąc. My jesteśmy na parterze. Tu jest jedno z wejść od głównej ulicy, bo do tego obiektu można też wejść po schodach. A my weszliśmy od boku, ale też można wejść, tak jak mówiłem, po schodach, ale raczej jest trochę zaśnieżone, więc to byłby głupi pomysł. I znowu mnóstwo ubrań. I bardzo możliwe, że na tym poziomie znajdowała się recepcja. Tutaj wygląda mi na jakiś większy hol. Może tutaj znajdowały się stoły do bilarda albo do ping-ponga, które też w tym budynku były. I kolejna płaskorzeźba. Ta jest ładna, bo jest taka z lustrami i nawet nie jest pomalowana. Jeszcze są elementy wykończenia drewnem. Przepraszam, że tą ręką, ale w drugiej trzymam telefon. Wow. O, i takie duże lustro, siemanko. Kolejne lustro i być może pokoje. O, a być może to było główne wejście. Tak, to mogło być główne wejście, bo to jest taki fajny daszek. Tu mogła być gdzieś recepcja, na przykład tu. A tu są schody, które prowadzą na górę.
No, to są toalety. No w sumie chyba zwiedziliśmy już cały ten obiekt, bo nie ma naprawdę nad czym tutaj rozpatrywać. Myślę, że pójdziemy sobie tędy tym razem. Tu jest główne wejście i tu bardzo możliwe, że coś się paliło. Przynajmniej na takie coś wygląda. Wow, ładny obiekt. Od tej strony. Tu jakieś ślady. Chyba zająca. Albo ludzkie. Nie wiem, bo zostały one przysypane i jeszcze zalane wodą. Gdzie my wchodziliśmy? Tam wchodziliśmy, czyli tu jest główne wejście. Okej, tu się szło do głównego wejścia. Tutaj jest dziura do studni. No, kurde. Obym się na taką nie natknął teraz. O Boże, kurde. Nie chciałbym naprawdę na taką się natknąć, bo wpaść tutaj nie byłoby fajnie. Chyba tędy przejdę, bo tutaj miałem wydeptaną ścieżkę. Wolę po niej się poruszać. Jakoś jestem bardziej w stanie jej zaufać. O, to kolejna dziura. W sumie głupoty gadam. Trzeba być naprawdę ostrożnym, żeby do niej nie wpaść. Ale w sumie można powiedzieć, że to by było na tyle z tej jakże długiej eksploracji. To był opuszczony dom wczasowy Smrek. A ja dziękuję wam za oglądanie. Na razie.